Od darmowych tokenów do kosy. Mamy tutaj coś takiego jak sklep bitwy skrzynek. Są to darmowe tokeny, które każdy dostaje za po prostu robienie case battli i wygrywanie bądź przegrywanie ich. I my odbierzemy sobie naszego tutaj Gailka za 20 700 za 78 zł. No i postaramy się z tego zrobić kosę, ale wy oczywiście na wstępie pamiętajcie, że do wygrania macie tego skina. Jeżeli chcecie go wygrać, to łapa w górę pod tym filmem, subskrypcja na moim kanale i komentarz z hasłem podanym podczas filmu. No i co? No i oczywiście tutaj plusik, kodzik GENETIC, wpisujecie 10% bonusu do depozytu, 2 zł 10 groszy na start i wpłacacie sobie oczywiście z moim kodem i zgarniacie fajne, fajne bonusiki. Oczywiście tylko jeżeli macie ukończone 18 lat i tylko i wyłącznie z głową. No i tutaj macie jeszcze 4 konkursiki. Ja wiem, że ja mówiłem, że ja dołożę, no i prawdopodobnie kiedy wy widzicie ten film, to na Discordzie już macie info, jakie skiny dorzuciłem. Więc serdecznie zachęcam, wpłacacie 3 dyszki, możecie wygrać sobie każdego z tych skinków. A jeżeli chcecie na przykład samą M4, to wystarczy, że 8,40 wpłacicie. Im więcej wpłacicie, tym większe macie szanse, a my już zacznijmy. Ej, muszę wam przerwać i powiedzieć o czymś mega, mega ważnym. Na moim Discordzie właśnie wystartował konkurs na Bowie Knife Ultraviolet. Wystarczy, że wbijesz na Discorda, link masz w opisie i klikniesz guzik, żeby wziąć udział w konkursie. Trwa on 31 dni, a zwycięzca zgarnia tę oto kosę. Więc na co czekasz? Wbijaj i działaj. 3 skrzynki raz na 3 osoby. 25 zł. No, święte cyfry. Nie wiem, czy oglądacie mnie długo, czy nie, ale ja zawsze lubię tak patrzeć na te święte cyfry. 3, 3, 7, 7 czy cokolwiek i mam nadzieję, że to mi się odpłaci. Lewa strona, no i Leaded Glass po prawo. No kuźwa, no Under by tutaj nawet nie oddał. Chyba że, no Under by oddał jednak. Kuźwa, no trzeba było Undera zaczarować. Ale 10 tysięcy tokeników kolejne dostajemy, więc możemy tak naprawdę kolejnego skina sobie zgarnąć. No i tak naprawdę ten battle nam wyszedł na plus przez te tokeniki, więc jednak nie ma na co narzekać. I właśnie zauważyliście tutaj pewien schemat, jak łatwo jest dostać te tokeniki. Oczywiście nie za każdym razem dostaniecie 10 tysięcy na przykład z battle'a za dwie dychy, tak jak ja to właśnie dostałem, ale nadal łatwo, fajnie jest dostać te tokeniki przy każdym battlu. Zwróćcie na to uwagę podczas dzisiejszego odcinka, a my sprawdźmy, jak Jade Scale nam oddadzą. Nowe eventowe skrzynki, w sumie już nie takie nowe, ale eventowe skrzynki za 4,20. Fajny jest ten MP9, on kosztuje 8 do 10 zł i mam nadzieję, że jakiś tutaj mi się jeszcze pojawi po lewej stronie, bo póki co to jesteśmy w stratni, no ale mamy jeszcze trzy skrzynki i tutaj jeszcze wiele, wiele może się stać. Nic ciekawego, no i mamy 4 złote straty, lewa strona, no proszę, no daj te MP9. Daj te MP9, 4 złote straty, no idealnie by pasowało. No ale oczywiście idealnie to ono się tutaj nie pojawi. Ile nam zostaje? 62 zł. No i tak nie jesteśmy w jakiejś krytycznej sytuacji, więc możemy sobie wbić nawet do tych kałaszków na Underze. No i nic na trzecim spocie, no i oczywiście Slate nam wypada, a wygrywa ten kałach. No kuźwa. Patrzcie, 109 zł, no ja pierdzielę.
Oddało mega, mega mocno. No ale nam zostaje 33 zł, więc jak trwoga, to oczywiście na naklejeczki. 4 osoby, tryb standardowy, czerwone oko po lewo. Daj coś, daj coś, daj coś, daj coś. Dzisiaj chyba będzie dużo krótszy odcinek. Jak zmieścimy się w 5 minutach, to będzie dobrze. No i zobaczmy. Pięknie. Okej. Póki co chyba zmieścimy się w 5 minutach na spokojnie. Lewa strona jeszcze raz. No i dobrze, mamy to. No i jak widzicie, jak trwoga, to do naklejeczek i naklejeczki oddają, fajnie. Oczywiście nie jest to żart, ja muszę to powtarzać, że jak ktoś nie wziął moich słów na poważnie, że nie zawsze wam one oddadzą. Mogą was zdymać jak najgorszego psa, a mogą wam oddać tak jak mi. A my teraz zrobimy to sobie na underdogu 4 razy i tym razem liczymy na falę, na którą mamy 3,84%. I oprócz fali mamy tutaj również takie ognie, które kosztują 8 zł i drugą jakąś czerwoną plamę. No i to oczywiście to też jest dużo warte, 15 zł. 3 skrzynki i oboje muszą coś dropnąć. To nie jest to czerwone, o czym mówiłem, co jest dużo warte, ale jeżeli wypadnie, to od razu wam powiem, co to. No i to jest kurwa niepojęte. To jest kurwa niepojęte. Tyle mogę powiedzieć. No ja pierdolę. I to jest to. Po prawej stronie u bota Adriana. O bota Alexa, przepraszam. Bota Adriana zdyma jak szmatę. No i kuźwa, gdybyśmy ustawili standardowe, to czy my byśmy to wygrali? Oczywiście, żebyśmy to wygrali na trybie standardowym. Nie mogę ufać tak tym underdogom, bo to jest przesada. A my teraz polecimy sobie po prostu w 5 anime case'ów. Czy my możemy dołożyć szóstego bez boosta? Możemy. 4 osoby i ostatni raz underdog. Ostatni raz w dzisiejszym odcinku, bo jest szansa, że to będzie w ogóle ostatni case battle w dzisiejszym odcinku. I zobaczymy, czy może tym razem coś ciekawego się wydarzy. Nic po lewo. Okej, póki co jak najbardziej to wychodzi. Tylko niech oni jeszcze dropną po fioletowej albo po różowej naklejce. Dobrze, dziękuję, Botrosso. Bardzo ładnie dropnąłeś. Teraz tylko bot i Samu i nic po lewo. Bot i Samu i nic po lewo. To jest tak proste. Bot i Samu, dawaj. No kuźwa, tak, tak ładnie dropisz zawsze. Pięknie. 5 złotych i nic po lewo. Jeszcze raz powtarzam. Okej. Ostatnia skrzynka, nic po lewo i jeszcze mamy szansę na zrobienie kosy. Okej, pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. Ile my z tego mamy? Z 6 dyszek? 8 nawet. Dobra, jest totalny banger. 8 dyszek i z 8 dyszek ja od razu bym uderzył na przykład w Hongbao. 3 sztuki, w razie czego znowu mamy 2 dyszki na comeback, 3 osoby, tryb standardowy. Jeżeli chcecie zrobić kosę z małych kwot, jeżeli waszym celem jest tylko i wyłącznie kosa, co jest troszkę głupie, co jest troszkę nieodpowiedzialne, to musicie ryzykować na 3 albo na 4 osoby. I my sprawdźmy, czy nam się to ryzyko opłaci. Póki co pierwsza skrzynka, no i ryzyko nam się nie opłaca. Druga skrzynka. Tutaj są te czerwone digle, chyba coatredy, które potrafią ładnie sypnąć, więc poproszę. Nie.
To nie jest to. Under, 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 under. Ale i tak Battle nawet nie oddał za kwotę, którą w niego włożyliśmy, więc nic ciekawego. A my zróbmy sobie na zakończenie dzisiejszego odcinka. Oczywiście miejmy nadzieję, że nie, ale ja już tak zakładam. Trzy skrzynki. Chocolate, Ember i Music Case. Na cztery osoby. Znowu trzeba ryzykować. Ostatnia szansa i miejmy nadzieję, że dobrze ją wykorzystamy. AWP Mortis lewa. No kuźwa, no AWP Mortis to jest jeden chyba z lepszych takich osiągalnych dropów, ale z Embera i w sumie nie wiem, co możemy dostać. No możemy dostać na przykład tego Dragon Winga albo Choppera za 10 zł, to też nie jest złe. I ostatnia skrzynka, no i to chyba wygrywamy. Okej, już myślałem, że naprawdę to przegramy, bo typ trafił tego Music Disca za dychę, co my, ale mamy dalej 6 dyszek. Dobra, ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem. Ciągle skaczemy, tutaj lewo, tutaj prawo, nie wiadomo, co się dzieje, no ale my musimy w końcu zrobić tę kosę, no kuźwa. Nie stać nas na to, to dajmy sobie tańsze czarmy. I te tańsze czarmy, gdzie one są? Te tańsze czarmy są tutaj i na to nas też nie stać, kuźwa, dobra. 1% Chantico? Nie, nie, nie. Ember. Jeden Ember, cztery osoby, tryb standardowy. Znowu. 2 złota nam zostanie, złoty 60, to z tego już nawet nie będziemy nic próbowali zrobić, ale my oczywiście tym razem nastawiamy się na zwycięstwo. Pudi! Ciągle Pudi do nas dobija. I proszę, Bowie Knife po lewo. Okej, Bowie Knife to co nie jest, jest to gorszy stan od tego ziomeczka, ale i tak nie jest to zły drop. I teraz neony. Nic z pierwszego neona, okej. Ta wupka Chromatic Aberration by mogła wpaść do mojego ekwipunku, nie będę kłamał. No ale nie wpada, dobra, ostatnia skrzynka. 7 zł różnicy, to jest możliwe, to jest możliwe, ale w tym momencie się niestety nie wydarza. No i w dzisiejszym odcinku to było na tyle, nie udało nam się zrobić kosy z darmowych tokenów, ale wy, jeżeli chcecie sobie sprawdzić stronę, to jeszcze raz kodzik GenetiC w tym właśnie miejscu, GenetiC. Serdecznie zachęcam, widzimy się jutro, elo.